Siemanko, tu Zorza, witam Was na moim kanale. Zapraszam Was na kolejny odcinek z Fields of Mistria. Rozpoczynamy kolejny dzień, mamy trzeci dzień lata. Oczywiście przywitajmy naszego kotka. Tu jakaś dziwna ikonka. Co ona zapowiada? Jutro będzie deszczowo. Okej. Fajnie, sprawdźmy też kalendarz. Na razie spoko, tu jakieś urodziny. Mamy jeszcze trochę czasu do tego festiwalu spadających gwiazd. Zadbajmy o nasz ogródek. Chciałam powiedzieć, że dzięki komentarzu jednego z moich widzów dowiedziałam się, że można jednak usunąć ten krzaczek, który usechł, tylko za pomocą noża. Trzeba po prostu dobrze wycelować. I rzeczywiście udało się, super, dzięki Lenka. Teraz będę mogła łatwiej zapanować nad porządkiem. No i zobaczymy, jak to wygląda. Okej. Oprócz tego Lenka doradziła mi, że karmienie zwierząt z ręki może powodować przyspieszenie jakby nabijania punktów relacji, czyli tych serduszek. Nie drzwi, tylko dzwonek. Siemanko. Może spróbujemy, słuchajcie, z krową. Na razie zbierzemy jajka i spróbujemy je przetworzyć. O, nie tak. Dobra. Dobra, nakarmmy ją, pobawmy się z nią i sprawdźmy, jak wygląda ta relacja. Na razie no nie mamy nawet tego pierwszego serduszka, ale już niebawem u kurek nabijemy ten drugi punkt relacji. No zobaczymy, co on tam nam przyniesie. Wypuśćmy naszą krówkę na zewnątrz. Powinna być zadowolona. Ok. 234 punkty. Sprawdźmy, co mamy u Celdarusa. <laughs> Co tu ciekawego w sumie wziąć? Słuchajcie, otworzył nam się blacksmithing, drugi poziom. Tu możemy zostać ekspertem żelaza. Skrócić czas produkcji.
No dobra, może po prostu najpierw stańmy się ekspertem żelaza, bo to nam się na pewno przyda. Skróćmy czas. I na razie tyle. Sprawdzimy też jakieś inne rzeczy. Patrzcie, zatopiony skarb, że będą się częściej nam pojawiać skrzynki, jak będą podczas nurkowania. Sorry, nie mogę się wysłowić. Artefakty czasem spowodują wypadnięcie jakichś tam skałek. Tutaj jest napisane, że po wschodniej stronie pojawi się raz dziennie dodatkowo miejsce, w którym możemy odkrywać artefakty. I odkopywanie ziemi, tak, gliny może spowodować, że gdzieś tam częściej nam się trafi ten artefakt. Weźmy może pojawianie się tego artefaktu po wschodniej stronie. Okej. Nie wiem, czy pamiętacie, ale musimy jeszcze trochę zadbać o nasz set, to znaczy tutaj o naszą zbroję. Brakuje nam spodni, hełmu i czapki, więc postaramy się na tym skupić. Oczywiście wpierw zaczynając od produkcji tutaj naszego majonezu. Dobra, idźmy, zanieśmy tego robaczka do muzeum i ciśnijmy z kopalnią. Bo chyba w sumie nie mamy w dzienniku nic do zrobienia, prawda? Tak, czeka nas tylko naprawa tego sklepu. Ale no, musimy jeszcze trochę zebrać. Ej, nie to. Patrzcie, zrealizowałam nowy set i dostałam srebrną skrzynkę. Znaczy w kolorze srebrnym i pewnie z niej wypadnie coś dobrego. Tu jakieś jedzonko. Dużo dosyć tam monetek. A co to jest? To jest, słuchajcie, jakieś łóżko. I tu pojedyncze i podwójne. I recepta na nie.
Różne kolory. Świetnie. Powiem szczerze, no trochę mi się zawaliło inwentory, więc może lepiej przed pójściem do kopalni zostawimy co nieco w naszej skrzynce przydomowej. Tum, tum, tum. Dobra, zostawmy to, co jest dla nas zbędne. Kurczę, nie bardzo wiem, gdzie mam to wszystko pomieścić. Tu zmieszczą mi się te jeszcze dwa łóżka. No dobra, no coś będziemy musieli pomyśleć nad jakimś przemeblowaniem. Sprzedajmy nasz majonez, który wyprodukowaliśmy i idźmy do kopalni. Przydałby mi się jakiś motorek normalnie, żeby jeździć do tej kopalni. Czasami się wydaje, że jest to nie wiadomo jak daleko. I że trwa to tyle czasu, że w sumie godzinę idę w jedną i w drugą stronę. No szkoda jest tego zmarnowanego czasu. No ale cóż począć. Dobra, sprawdźmy, jaki tam mamy poziom. Znowu zacznijmy od 15, bo skupiamy się tutaj na miedzi. Chyba wszedł krytyk, słuchajcie. A wy lubicie chodzić po kopalni? Ja mam takie różne odczucia, mówiąc szczerze. Czasami super, a czasami po prostu chciałabym stąd wyjść, w szczególności wtedy, kiedy po prostu mają ochotę mnie pozabijać te mopki. Albo jak się nie trafia coś, co chcę akurat znaleźć, no to wtedy jest po prostu chodzenie po tej kopalni upierdliwe. No ale cóż. Ogółem no gra na duży plus. No gdzie to zejście? Chyba dzisiaj znów mam pecha. Słuchajcie. Jest. Dobrze, że przynajmniej jakieś pojedyncze sztuki miedzi wypadają.
W sumie jeszcze dosyć sporo jest mi jej potrzebne. Patrzcie, jakaś złota skrzynka. Zaraz ją otworzymy. Co wypadnie tym razem? O, miedź, super. I jakaś podłoga. Podłoga do domu? No patrzcie, trzęsie się ta skrzyneczka. Szkoda, że nie da się jej ze sobą zabrać. No teraz gdzie to zejść znowu? Jest. A wy jakie macie metody na unikanie ciosów tych potworów? Czy za każdym razem udaje wam się odbić ten cios? Jak to wygląda? No patrzcie, ja po prostu mam wrażenie, że ten mobek to trafia mnie za każdym razem. Mam jakiegoś totalnego pecha. No nie. Jak pech to pech, słuchajcie. Może w przyszłości się to zmieni, w sensie będę jakoś bardziej umiejętnie z nimi walczyć. Albo nie wiem, dostanę jakieś nowe ciosy, nowe zaklęcia. Mógłby być jakieś, słuchajcie, zaklęcie bojowe. Dobrze, że przynajmniej jakieś monetki z tego wypadają. To przynajmniej jakoś człowiek czuje, że jest zwrócony ten koszt poświęcenia się w ramach tej bijatyki. No, szukamy zejścia, zejście, zejście. Tu mamy jakoś dużo mobków. A który to jest poziom? 18.
Zastanawiam się, czy to jest w ogóle właśnie możliwe, że wypada z tych skrzynek coś bardzo drogocennego albo coś naprawdę niespotykanego. Czy to w ogóle jest naprawdę opłacalne bicie tego wszystkiego, czy po prostu dać lepiej sobie spokój? Nie wiem. Patrzcie, ile miedzi. Ej, tylko żebym przypadkiem nie kliknęła na drabinkę. No i rubinki. O nie, brakło nam siły. Słuchajcie, jest 9:50, więc po prostu damy sobie spokój do jutra. Ale słuchajcie, tu jest jeszcze miedź. A to? Co to jest? Nie no dobra, lepiej go nie jeść. 64, 64. No nie, dobra, trudno. Musimy po prostu wrócić i tyle. I tak za dużo nie zdobędziemy tutaj już rzeczy, bo jest godzina dosyć późna. Ale może przy okazji odwiedzimy sobie tutaj kowala. Ile zabraliśmy? 34 sztuki miedzi. A więc no, może coś z tego będzie. No prawie. Słuchajcie, myślę, że będę mogła mieć 8 sztuk, a potrzebuję jeszcze tylko opaski, czyli potrzebuję 4, hełmu 4 i chyba spodni 4. No niedużo nam braknie. Naprawdę. Może w końcu uda nam się ruszyć na kolejny biom. Patrzcie, wbiliśmy kolejny poziom 20 blacksmithingu. Super. Jest już późna godzina, więc musimy wracać do domku. Oczywiście po drodze zajrzymy do naszej skrzynki i załadujemy to, co możemy. No dobra, niech będzie. Oddajmy już to, co możemy na nasz sklep. Więc jednak trochę tej miedzi nam jeszcze braknie.
Może słuchajcie, wezmę tą specjalizację, tylko szkoda, że dopiero teraz o tym pomyślałam. Tą, która przyspiesza nam produkcję z miedzi oraz tą, która powoduje, że mniej jakby potrzeba tej miedzi na produkcję. Więc bierzemy tego Copper Experta, tak? Czyli że mniej o sztabkę będzie wszystkiego wymagane i time, czyli będzie zredukowany czas produkcji o 10 minut. Tu jeszcze zobaczmy, jak to wynika. Mamy 91, słuchajcie, no starczyłoby mi na obydwie te specjalizacje, ale może zostawimy trochę. Na razie nic nie robimy jeszcze z żelaza. Wpuśćmy nasze kurki do domu. Dobra, sprzedajmy to, co zbędne. Okej, to by było chyba na tyle. Patrz, nasz kotek coś tam wyrzucił. Zaraz zobaczymy, co to jest. Bazylia. Nie mam jeszcze tego w muzeum, więc super. Trzeba pogłaskać Yuki, pochwalić za to. Ale jeszcze zobaczcie, słuchajcie, mam tu jakieś coś, podłogę, że mogę zmienić, ale może nie. Nie wiem, na razie to zostawię. Boję się, że będzie miało to skutek trwały. Dobra, dzięki Wam za ten dzień i do zobaczenia na kolejny. Pa!